I to jest taka przykładowa tabliczka ze Stanów Zjednoczonych, którą organizacje obywatelskie sprzeciwiające się energetyce jądrowej, one to wystawiły taką tabliczkę przed kąpieliskiem przy elektrowni jądrowej. I tutaj jest takie ostrzeżenie dla potencjalnych surferów, ludzi, którzy by pragnęli zażyć kąpieli, jakie toksyczne substancje znajdują się w wodzie. To jest takie przykre też, że tutaj na dole jest napisane, cytuję, pływasz na swoje własne ryzyko, twój rząd cię nie chroni. No ja nie będę czytała tego, tego wszystkiego, ale tutaj no, widzą Państwo, ile jest substancji. Część z nich to są radioaktywne izotopy, część to inne toksyczne substancje. Tutaj nie wiem, tutaj nie chcę Państwa już zamęczać tych, tym tematem, ale to zrobiłam screen z, z, z takiej broszury, też o promieniowaniu. I tutaj są nazwy instytucji i naukowców też, które mogą Państwo sobie samodzielnie we własnym zakresie też poczytać, gdyby Państwo chcieli więcej się na ten temat dowiedzieć. Chyba kluczowe jest to zdanie na końcu. Wystawienie na sztuczną radioaktywność, w tym próby nuklearne, spowodowało na świecie wiele zachorowań na raka. Oficjalne dane O N Z mówią o ponad milionie ofiar śmiertelnych od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Europejski Komitet do Spraw Ryzyka Radiacji, używając metod oceny, które wydają się bardziej realistyczne, mówi o sześćdziesięciu, o sześćdziesięciu jeden milionach. Te dane przekonały mnie, że aż do teraz międzynarodowe standardy były zgodne bardziej z interesem przemysłu nuklearnego niż faktyczną troską o zdrowie ludzkie. To jest cytat z biologa rosyjskiego Jabłokowa, który prowadził badania po Czarnobylu. Więc to jest właśnie bardzo kontrowersyjne skutki awarii jądrowych, skutki zdrowotne. Na pewno się Państwo z tym zetknęli, z takimi twierdzeniami, że nie było skut-, nie ma skutków zdrowotnych katastrofy w Fukushimie, że w Czarnobylu to tylko tych kilkanaście osób zginęło, tych strażaków. No i tak każdy chyba może sam ocenić, tak, co jest, co jest, co jest prawdą w tym momencie.